Spokój w Polsce i Europie po zakończeniu pierwszej wojny światowej nie trwał długo. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy dokonały niezapowiedzianej agresji na państwo polskie, rozpoczynając tym samym kolejny konflikt na ogólnoświatową skalę, jaką była druga wojna światowa. Dla Polski atak ten był całkowicie niespodziewany, w konsekwencji czego w ciągu następnych kilku tygodni Polacy zostali zepchnięci do głębokiej defensywy. Jakby tego było mało, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku agresji na Polskę dokonał również Związek Radziecki. Wciągnięta w wojnę na dwa fronty Polska nie miała szans o własnych siłach powstrzymać siły inwazyjne Niemiec i Związku Radzieckiego, w konsekwencji czego po ponad miesiącu walk piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ostatnie punkty polskiej obrony zostały ostatecznie zniszczone, a cały kraj został podzielony na dwie strefy okupacyjne. Zachodnia część Polski znalazła się pod okupacją niemiecką, podczas gdy Kresy Wschodnie drugiej Rzeczpospolitej znalazły się pod panowaniem Związku Radzieckiego. Podział Polski na te dwie strefy okupacyjne utrzymywał się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, kiedy to Niemcy dokonały agresji na Związek Radziecki i włączyły w swoje granice obszary sowieckiej strefy okupacyjnej. Tym samym po czterdziestym pierwszym roku cała Polska znalazła się tylko i wyłącznie pod okupacją Niemiec. Na zajętych przez siebie obszarach Niemcy szybko zaczęli stosować szeroko zakrojony aparat terroru, represji i masowego mordu. Tysiące Polaków każdego dnia było aresztowywanych, przesłuchiwanych, często również torturowa-, torturowanych, a następnie skazywanych na karę śmierci, zsyłki w głąb Niemiec lub do niemieckich obozów koncentracyjnych i zagłady, które Niemcy zaczęli zakładać na terenie Polski oraz innych podbitych przez siebie państw europejskich. Rzecz jasna, sami Polacy nie pozostawali obojętni na aparat niemieckiego terroru i wielu z nich podjęło się walki z okupantem, by zapewnić Polsce wolność. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku główną organizacją polskiego ruchu oporu walczącego z niemieckimi siłami okupacyjnymi stanowiła Armia Krajowa, zbrojne ramię polskiego państwa podziemnego, którego członkowie Toczyli nierówną walkę z niemieckimi siłami okupacyjnymi. Był to największy ruch oporu, jaki powstał na terenie całej Europy podczas drugiej wojny światowej i w szczytowym okresie swojej działalności liczył setki tysięcy członków. Jedną z organizacji wchodzących w skład Armii Krajowej i Polskiego Państwa Podziemnego były Szare Szeregi, organizacja zrzeszająca polskich harcerzy, która zajmowała się różnymi aktywnościami i działaniami konspiracyjnymi na terenie całej Polski. Szacuje się, że w szczytowym okresie swojej działalności Szare Szeregi mogły skupiać nawet pięćdziesiąt tysięcy członków. Były one podzielone na trzy główne podgrupy, w zależności od przedziału wiekowego poszczególnych harcerzy. Pierwszą podgrupę stanowili Zawiszacy, która była to grupa zrzeszająca harcerzy w przedziale wiekowym od dwunastego do czternastego roku życia. Zajmowali się oni między innymi organizowaniem tajnego nauczania czy roznoszeniem meldunków i ulotek. Drugą podgrupę stanowiła Bojowa Szkoła Harcerska, zrzeszająca harcerzy od piętnastego do siedemnastego roku życia, która zajmowała się tak zwanym małym sabotażem, które obejmowało między innymi rozwieszanie polskich plakatów wojennych i propagandowych, zrywanie plakatów niemieckich, oznaczanie haseł patriotycznych na murach, między innymi Polska walczy, zrywanie niemieckich flag i tym podobne. Ostatnią podgrupę, a zarazem najważniejszą, stanowiły grupy szturmowe, harcerzy powyżej osiemnastego roku życia, którzy zajmowali się już uczestnictwem w akcjach zbrojnych na terenie państwa polskiego, między innymi przy wysadzaniu mostów, utrudnianiu transportu niemieckich wojsk czy odbijaniu więźniów z niemieckich obozów czy więzień. Jedną z najsłynniejszych akcji, jaką przeprowadziły grupy szturmowe z Szarych Szeregów, była akcja pod Arsenałem, przeprowadzona dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Jej celem miało być odbicie grupy więźniów z niemieckiego konwoju, który wiózł ich do więzienia na Pawiaku w Warszawie. Główną osobą, jaką planowano odbić podczas tej akcji, był podchorąży Jan Bytnary, pseudonim Rudy, dowódca warszawskiej grupy szturmowej Szarych Szeregów, który został aresztowany przez Niemców i skrupulatnie przesłuchiwany. Z racji, iż posiadał on ważne informacje na temat działalności polskiego podziemia, odbicie go było niezwykle ważne. Akcją odbicia Rudego z rąk Niemców dowodził jego bliski przyjaciel Tadeusz Zawadzki, pseudonim Zośka.
Akcja zakończyła się sukcesem jej uczestników i pomimo strat w ludziach poniesionych w jej trakcie, Rudy został odbity z rąk Niemców. Niestety radość z odniesionego sukcesu nie trwała wśród Polaków długo, gdyż trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, brutalnie skatowany przez Niemców po długim przesłuchiwaniu, Jan Bytnary zmarł w wyniku odniesionych ran. Historia zarówno Rudego, Zośki, jak i ich innego przyjaciela, Alka, została sz-, szczegółowo opisana w powieści Kamienie na szaniec autorstwa Aleksandra Kamińskiego, która po dziś dzień jest jedną z najważniejszych lektur opisujących historię polskich harcerzy walczących szereg-, w szeregach Polskiego Państwa Podziemnego o wolną Polskę przez okres drugiej wojny światowej. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.